Hej, ja jestem Victoria, to jest Józiu, a tam jest Harold, jeszcze gdzieś w domu jest Melania. I witajcie na moim kanale. I to jest takie moje miejsce, w którym co tydzień sobie z wami siadam i rozmawiam. I rozmawiamy na różne tematy. Przede wszystkim jestem tutaj, ponieważ um, ponad rok temu straciłam męża i chcę sobie to wszystko na nowo przemyśleć. Potrzebuję takiego, wiecie, miejsca, gdzie mogę porozkminiać razem z wami i naprawdę to miejsce mi dużo, dużo, dużo daje. I podobno niektórym z was też, więc dlatego to kontynuuję. I w tym tygodniu przychodzę do was bardziej z taką rozkminą niż z konkretnym tematem. W sensie nie mam ja zdania na ten temat i chciałabym bardziej sobie tak porozkminiać i później usłyszeć w komentarzach, co wy na ten temat uważacie. Bo tą rozkminą to jest, czy rozwód łączy się z żałobą. Czy rozwód to to samo, co żałoba? Czy można mieć żałobę po kimś, kto wciąż żyje? Józiu chyba ma jakieś własne zdanie na ten temat, wybaczcie, ale on jest niesamowicie atencyjnym e, kotkiem, e, więc postaram się gdzieś tam za niego wam wyskakiwać. No więc ja straciłam swojego męża w wypadku samochodowym. Zmarł bardzo nagle w marcu w zeszłym roku. I znam tą jedną stronę, w sensie wiem, jak to jest stracić kogoś na zawsze. Kogoś, z kim się myślało, że się zestarzeje, a ten ktoś po prostu tak z dnia na dzień zniknął i go już nie ma, i go już nie będzie. I ja ten temat staram się sobie jakoś, wiecie, przekminiać, dużo na ten temat czytam, dużo na ten temat myślę i rozmawiam z wami. I wielokrotnie już od was usłyszałam, że to, co ja mówię, rezonuje z wami, z osobami, które są w depresji, w jakimś takim gorszym momencie życia, ale też bardzo dużo osób po rozwodach pisze do mnie, że to, co mówię, to, co czuję, to jest bardzo podobne do tego, co czują oni. I jeśli, jeśli jesteś po rozwodzie albo w trakcie rozwodu, to daj mi proszę znać, czy też tak uważasz, że mm, strata tej osoby jest związana z żałobą. No bo tak, tak teoretycznie żałoba występuje wtedy, kiedy nie możemy osadzić w czasoprzestrzeni pewnej osoby, rzeczy, Zwierzęcia na przykład. Um, a kiedy bierzemy rozwód, no to wiemy, że ta osoba dalej gdzieś tam jest na świecie, prawda? I układa sobie swoje życie na nowo. I czasami myślę, że no to może być bardzo, bardzo trudne myśleć, że ta osoba samodzielnie postanowiła od nas odejść i ułożyć sobie zupełnie nowe życie. I jak to ma się do tego, że na przykład no, mój mąż mm, zupełnie niesamodzielnie, no bo on nie, nie popełnił tego wypadku specjalnie, ale mm, no w pewny, przez, przez pewien, o nawet nie wiem, przez swoje zachowanie po prostu, też nie wiem, czy przez jego, za- okej, sorry, zagmatwałam się. W każdym razie go już nie ma i go w tej czasoprzestrzeni nie ma. I ja jestem sama. No i w obu tych sytuacjach ja jestem porzuconą żoną. Nieintencjonalnie, no ale jestem. A kiedy ktoś bierze rozwód, a zwłaszcza kiedy ten rozwód jest taki, wiecie, niespodziewany, w sensie po prostu, nie wiem, pewnego dnia twój partner budzi się i mówi tobie, że w sumie to nie chce już z tobą dalej być. I to po prostu czasami może być taka sytuacja bardzo niespodziewana. No to wtedy też jest się porzuconym. I też można za tą osobą bardzo, bardzo tęsknić, bardzo wciąż ją kochać, mimo że już jej nie ma obok siebie. Ale z drugiej strony wiemy, że ta osoba dalej gdzieś jest. Może też w niektórych osobach w trakcie albo po rozwodzie wciąż jest ta nadzieja, że się te osoby zejdą. Znam też zresztą przypadki takich rozwodów, które no, oficjalnie się przeprowadziły, w sensie w sądzie rozwód został przyznany, no a te osoby dalej utrzymują kontakty e, nawet intymne, no bo po prostu jakaś ich potrzeba wciąż jest. Mm, I wiadomo, że te rozwody też są zupełnie różne i w zupełnie różnych warunkach można się rozwodzić. To znaczy można się rozwodzić w jakichś takich miłych warunkach, to znaczy obie strony stwierdzają, że słuchaj, no, no nie wyszło nam, no nie dobraliśmy się może najlepiej, albo po prostu się zmieniliśmy w trakcie naszego życia i obopólnie postanawiamy, że juziu, że to już nie jest to, że to nam nie odpowiada. No a są też rozwody przecież, które są bardzo takie, wiecie, drastyczne, brutalne, um, takie, no, no trzeba się ciągać po tych sądach, albo um, trzeba się kłócić o dzieci, jeśli były w związku dzieci. To mi się wydaje po prostu takie, no totalnie rwące serce. Um, w sensie jak sobie pomyślę, w sensie nie umiem się w ogóle odnaleźć w takiej sytuacji, jakbym miała sobie pomyśleć, co może czuć osoba, która, mm, która jest w trakcie rozwodu, ale wydaje mi się, że jest tam dużo wspólnych cech do żałoby, to znaczy niezrozumienie, brak akceptacji tego faktu, mm, zaprzeczenie, wiecie, dużo tych wspólnych cech. Mm, I przede wszystkim też dużo może w tym być obwiniania zarówno siebie, jak i tej drugiej osoby. Ja na przykład obwiniam trochę Matiego, no bo to w końcu nie z mojej winy, ani no ja robiłam wszystko dobrze. Ja bardzo pilnowałam, żeby jeździł bezpiecznie, zawsze mu powtarzałam, żeby jeździł bezpiecznie. I ja nie wiem, czy jechał niebezpiecznie, czy miał atak padaczki podczas prowadzenia samochodu, chociaż tych ataków nie miał już od sześciu lat. Właściwie ani razu go nie miał, odkąd byliśmy ze sobą. Więc nie wiem, czy też to, że sobie wymyśliłam, że to mógłby być atak padaczki, to nie jest, wiecie, jakieś takie, taka próba mm, usprawiedliwienia albo próba, no <laughs> nie wiem po prostu, czy chciałabym wiedzieć na sto procent, że to była jego wina. Po prostu, żeby go nie obwiniać, tak wiecie, jeszcze dodatkowo. W każdym razie tego obwiniania trochę wciąż we mnie jest, no bo, no bo ja wcale nie wybrałam tego scenariusza dla siebie i to... Ja wiem, że on też nie wybrał tego scenariusza dla nas, ale po prostu czuję, że to jest pewna, pewien, pewna niesprawiedliwość. No i co w wypadku, kiedy ta niesprawiedliwość dotyka ciebie, kiedy ta jedna osoba postanawia, że od ciebie odchodzi i ci to mówi, ci to oznajmia, że cię zostawia. Na przykład, nie wiem, zostawia cię z dziećmi, albo zostawia cię, ale chce zabrać dzieci, albo chce zabrać cały majątek, który wspólnie wypracowaliście. I to też jest takie troszeczkę, mm, trochę to mi przypomina taką tą rozprawę sądową, którą ja obecnie mam, czyli coś okropnie brzydkiego i okropnie niesprawiedliwego, czyli podział i takie, wiecie, przepychanki, co jest czyje po śmierci mojego męża. No i chyba tak samo to może brudno wyglądać, albo może to, może to tak w odczuciu być takie brudne i niesprawiedliwe, kiedy się walczy o wspólnie wypracowany majątek ze swoim mężem, który chce od ciebie odejść. Wiadomo, inna też sytuacja jest, kiedy to ty postanawiasz odejść, bo przede wszystkim ja, ja na przykład nie uważam, żeby rozwody były złe. Nie uważam, że rozwód to jest jakaś taka porażka. No bo życie jest po to, żeby próbować, prawda? I czasami po prostu nie wychodzi. No ale trzeba mieć tą odwagę, żeby próbować. Gdybyśmy, gdyby każdy z nas e, tak sobie pomyślał, że no około połowa związków małżeńskich kończy się rozwodami, no to nikt by nie brał tych ślubów, ale z drugiej strony przecież też połowa nie kończy się tym rozwodem i kończy się po prostu super cudownym, wspaniałym życiem razem, więc moim zdaniem to jest warte ryzyka. E, wiadomo też czasami ludzie się zmieniają w trakcie życia. Ja sama widzę, że ja się zmieniłam już parokrotnie w ciągu swojego życia, więc mm, istnieje taka szansa, że twój partner albo za tobą nie nadąży w tej zmianie, albo nie akceptuje tej zmiany.
Czasami też po prostu no, nie znalazło się tej osoby zbyt dobrze. Na przykład zbyt szybko się podjęło tę decyzję o ślubie, jak jeszcze się te dwie osoby nie poznały. Um, albo dla mnie na przykład dużym ryzykiem jest branie ślubu, kiedy się ze sobą nie mieszkało, bo mieszkanie ze sobą niesamowicie dużo weryfikuje. Ale na przykład dla osób bardzo wierzących to jest, no to jest ważne, żeby wziąć ślub, a dopiero później ze sobą zamieszkać. No i później mogą się pojawić jakieś, wiecie, problemy. Słyszałam o takich historiach. Ale może nie, mu- nie muszą. Nie muszą się pojawić te problemy. Ja myślę, że po prostu całe nasze życie to jest pewne ryzyko i my musimy to ryzyko podejmować. Oczywiście, jeśli nie czuje się, że ta osoba, za którą ma się wyjść, to jest ta osoba, no to nie powinno się wychodzić za tą osobę. Mm, bo prędzej czy później to po prostu nie wyjdzie. Jeśli się tego nie czuje od początku, to tego nie poczuje się później. No ale wydaje mi się, że jednym z największych okrucieństw, nie wiem, jeden z największych bóli, ból, ból, największy ból, jaki można czuć, to w momencie, kiedy się kogoś bardzo, bardzo kocha, a ta osoba tak po prostu z jakichś przyczyn przestaje kochać, a ty wciąż kochasz, a ona przestaje kochać. To musi być bardzo ciężkie i bardzo smutne i bardzo dużo cierpienia w tym musi być. I czasami chce się uratować taki związek, czasami wychodzi, czasami nie. No ale też z, jeśli chodzi o porównanie do żałoby, no to taki związek można chociaż próbować, no ale z drugiej strony ta druga osoba może nawet nie chcieć już próbować. Albo jest się z kimś, powiedzmy trzydzieści lat, czterdzieści lat. Poświęciło się tyle lat życia tej osobie, a ta osoba nagle stwierdza, że odchodzi do kogoś innego. Kurczę, jak to musi boleć. Naprawdę, nie wyobrażam sobie tego bólu. I wtedy ta osoba odchodzi, na przykład zrywa z tobą kontakt. I kiedy nawet się nie wie, gdzie ta osoba jest i co robi, to ma to dużo wspólnego z żałobą. I kiedy, bar- kiedy dużo osób mi pisało właśnie, że są w trakcie rozwodu albo po rozwodzie i że to jest bardzo podobne uczucie, to ja się zaczęłam zastanawiać, hmm, co jest, wiecie, no nie można tak, co jest lepsze, ale co by mniej bolało, czyli gdyby Mati na przykład wziął ze mną rozwód, czy właśnie to, że umarł. I zdecydowanie wolałabym, żeby wziął ze mną rozwód, bo mm, wtedy bym go po prostu, nie wiem, nie lubiła, może bym potrafiła go znienawidzić, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. No ale to by było, to by było prostsze, bo bym mogła, wiecie, bym go na przykład mogła przestać kochać w pewnym momencie, albo mogłabym Po prostu nawet z nim to przedyskutować, a ja nie miałam okazji na taką, wiecie, nawet konfrontację. I to jest coś, co mi absolutnie najbardziej, najbardziej, najbardziej brakuje, czyli to, żebym przegadała z Matim ten fakt, że ej, umarłeś mi. Eee, więc no, bardzo, bardzo chaotycznie. Nie mam w ogóle żadnych takich konkretnych myśli dzisiaj, ale, ale chciałam, mimo tego, że ten temat jest dla mnie taki właśnie bardzo chaotyczny, chciałam się podzielić z wami tymi przemyśleniami, żeby właśnie zapytać was, co na ten temat uważacie, bo i nie mówimy tutaj tylko i wyłącznie o rozwodach, mówię też o rozstaniach, no bo ym, nie trzeba koniecznie być z kimś w związku małżeńskim, żeby wiedzieć, że się go kocha. Także to też chodzi mi, ym, ja generalizuję mówiąc rozwody, ale chodzi mi też po prostu o rozstania, jakieś, wiecie, takie rozłąki, które w, w założeniu będą na zawsze. Bardzo jest mi przykro, jak słyszę, że właśnie, że, że ktoś czuje to samo, co ja, bo został porzucony, albo po prostu jego związek nie wyszedł. I że czujecie się również samotni, czujecie się również tacy mm, trochę oszukani, trochę w takiej niesprawiedliwości. I to jest, to jest dużo wspólnych mianowników z tym, co czuję ja. Więc um, na przykład kiedyś um, raz zrobiłam takie mini spotkanko um, z osobami. Po prostu napisałam, że jak ktoś chce się ze mną spotkać, to zapraszam. I wiecie, ja podejrzewam, że przyjdzie ktoś, kto też jest w żałobie takiej po prostu po śmierci. Ale nie. Nie przyszedł nikt w żałobie po śmierci, tylko przyszły osoby po rozstaniach albo w jakichś rozterkach życiowych. I, i to jest, to jest super. To jest super, że możemy się wszyscy odnaleźć razem w swoich własnych jakichś problemach, znaleźć wspólne mianowniki i sobie wspólnie pomagać. Mm, więc, więc no, tych wspólnych mianowników jest całkiem dużo, skoro tak dużo osób mówi, że to, co mówię, z nimi rezonuje. Więc cieszę się, że mogę być nie tylko dla tych, nie tylko dla trzydziestodwuletnich wdów, które straciły swojego męża po dziewięciu miesiącach małżeństwa, ale też to, co mówię, trafia do większej społeczności, czyli osób, które są właśnie w trakcie albo bądź po rozwodach, rozstaniach, albo w trakcie jakichś epizodów depresji, albo innych takich pogorszeń stanu psychicznego. Um, i, i to, co mówię, może im trochę pomagać.
Krótki odcinek, no bo mam nadzieję, że większą rozkminę będziemy mieć w komentarzach. Ja tutaj tak tylko chciałam zapodać temat, trochę porzu-, po-, podrzucać takie, wiecie, jakieś krótkie, y, rozkminy, ale, ale to nie wiem, chciałam bardzo, żeby, chciałam usłyszeć wasze zdanie na ten temat. E, dajcie znać, jeśli uważacie, czy uważacie, że absolutnie żałoba może być tylko po kimś, kto umarł. Albo jeśli uważacie, że rozstanie i, e, inny rodzaj straty również ma dużo wspólnego z żałobą. I sobie porozmawiamy na ten temat. Naprawdę jestem tego bardzo ciekawa. Pamiętajcie również, że mam taką grupę, Klub Dziennika Żałoby na Facebooku i tam na tej grupie są różni ludzie, właśnie nie tylko po stratach, ale też w każdym swoim stanie życiowym i sobie tam na czacie rozmawiamy. Także mm, na dole w opisie filmu jest link do dołączenia do tej grupy. I też ostatnio włączyłam coś takiego jak kanał nadawczy na YouTubie, ale y, jeszcze tego nie rozkminiam. Tam jest coś takiego, że jeśli, że można zostać takim moim topowym obserwatorem um, i można um, mieć jakieś dodatkowe live'y ze mną. W każdym razie nie wiem, y, jeśli jesteście typem osób, które chcą, wiecie, angażować się jeszcze, jeszcze bardziej, no to tam też możecie sobie zajrzeć, jak się wejdzie na mój profil, to tam, tam gdzieś powinno to się znaleźć. I don't know, sorry, nie, nie za bardzo jestem przygotowana. No i zapraszam Was też jutro, bo jutro będzie odcinek dodatkowy, również taki troszeczkę krótszy, ale również bardzo ciekawy, mam nadzieję. No i sorry, że wciąż nie udało mi się vloga zmontować, ale naprawdę mam wrażenie, że to moje szwedzkie życie nie jest zupełnie ciekawe, więc no plus taki montaż y, y, takich urywków jest bardzo męczący, a ja ostatnio, nie wiem, przyszła sobie ta zima i ja ostatnio, och, nie mam w ogóle energii, yy, ale staram się. Także sorry, pokażę Wam zresztą, jaka jest ładna zima. Przyszedł mróz i jest bardzo ładnie za oknem. W ogóle mam piękny ten widok za oknem z mojego gabinetu. Także bardzo się cieszę, że mam takie piękne miejsce i mogę do Was z niego mówić. Okej, that's it. Dziękuję Wam bardzo za kolejny tydzień i czekam, naprawdę czekam mocno na Wasze komentarze. Dzięki. Cześć.